Pani Marszałek, Wysoka Izbo, mamy w Polsce prawicę wreszcie, czyli Ruch Narodowy, Nową Nadzieję, skrajnie prawą Konfederację Korony Polskiej. Mamy dwie lewice, które się kłócą mniej więcej jak Chiny z Związkiem Sowieckim, prawda, a potem różne tam inne drobniejsze lewice. I pojawiło się, proszę państwa, centrum. I centrum składa się z dwóch partii. Jedno to jest, proszę państwa, PSL, które dlatego jest centrowe, że może zawrzeć sojusz z lewicą, prawicą, im jest wszystko jedno. Natomiast drugie centrum to jest pan Hołownia, którego centrowość polega na tym, że oni jednego dnia mówią jedno, a drugiego dnia mówią drugie, bo sami dokładnie nie wiedzą, czego chcą. Nawet tutaj na sali były parokrotnie wystąpienia dwóch różnych przedstawicielek tego Polski którzy mówiły coś dokładnie przeciwnego. Także proszę nas zrozumieć, że być może jesteśmy nie na tym etapie. Być może cytowaliśmy pana Hołownię nie z tego etapu. Dziękuję.
Dziękuję.